Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W naszych cyklicznych programach o małżeństwie i rodzinie dziś chcemy podjąć temat rodzicielstwa zastępczego. Słyszeliśmy tutaj już o całym pięknym procesie przygotowania rodzin, które podejmują się tego trudu i misji powołania, by przyjąć do swoich domów dzieci z innych rodzin i być dla nich tą rodziną zastępczą. I są z nami mamy, które właśnie odważyły się przyjąć do swoich domów dzieci, które potrzebowały takiej opieki. Bardzo serdecznie witam panią Dorotę Zając. Szczęść Boże.
Witam, szczęść Boże.
Mama zastępcza pięciorga dzieci. Jest z nami pani Ewelina Hryniewska, mama zastępcza czwórki dzieci i mama biologicznych dwójki.
Tak. Tak.
Drogie panie, no stale, kiedy ten temat rozważam, rodzi mi się takie pytanie, jak to jest, że w pewnym momencie serce ojca i matki pragnie do swojego domu przyjąć dzieci, które jakby nie są moje. Jak wyście dorastały do tej decyzji, by przyjąć do swoich domów no, sporą grupę osób? Pani Doroto.
Tak myślę, jak dorastałam do tego. Z Ducha Świętego przyszła myśl, bardzo taka prosta, o tym, żeby nasz dom był pełen dzieci. Pełen dzieci, pełen ich śmiechu. I zobaczyliśmy taki wielki billboard. Dokładnie mówiący o rodzicielstwie zastępczym w naszym mieście. Dziś już znam osobę, która była na tym billboardzie. Wtedy nie wiedziałam zupełnie, kto to jest. I zapytałam męża, dlaczego nie. I tak zaczęły się nasze pierwsze rozmowy i poszukiwania w ogóle, czym jest rodzicielstwo zastępcze, bo my nie bardzo rozumieliśmy idei, bo tam było o miłości, o przyjęciu dzieci, więc sam termin rodzicielstwa zastępczego nie był dla nas zrozumiały. Myśmy musieli po prostu zwyczajnie zacząć pytać i szukać informacji na ten temat.
Mhm. A ta droga dorastania u pani Eweliny jak przebiegała?
U nas to była całkiem inna jakby historia. Nasza historia rozpoczęła się 8 lat temu, w 2015 roku, gdzie byliśmy 2 lata po ślubie. Mieliśmy roczną córeczkę i sytuacja w mojej rodzinie biologicznej bardzo się skomplikowała. I 5 dzieci trafiło do domu dziecka. My z mężem jakby bardzo nam ciężko było z tą całą sytuacją, tak, nie mogliśmy się pogodzić i postanowiliśmy stworzyć dla nich tą rodzinę zastępczą, gdzie nie wiedzieliśmy nic kompletnie. W ogóle nie wiedzieliśmy, że jest taka forma także, że może być rodzina zastępcza.
No i tak właśnie to wyglądało.
A dowiedzieliście się o tej rodzinie, która potrzebuje zaopiekowania się? W jaki sposób?
Znaczy to jest moja, taka nasza rodzina. To są dzieci z rodziny.
A, rozumiem. Proces przygotowania do już jakby ukonkretnienia w postaci przyjęcia dzieci do domu, ile u pań trwał? Pani Doroto.
U nas proces sam niejako zaczęliśmy szybko, natomiast COVID nam pokrzyżował plany, ale jesteśmy przekonani, że jak Pan Bóg planuje, to swój odpowiedni czas znajdzie i znalazł, bo pojawiła się forma szkolenia online, z której po prostu skorzystaliśmy. Czyli jak chcieliśmy się dowiedzieć, jaka jest inna możliwość niż stacjonarnie, to znaleźliśmy szkolenie online. I tak w zasadzie około 6 miesięcy byliśmy po przeszkoleniu, po wstępnej kwalifikacji.
W naszym przypadku to było troszeczkę inaczej, bo my złożyliśmy dokumenty do sądu w kwietniu, a w lipcu już byliśmy rodzicami zastępczymi, a szkolenie dopiero odbywaliśmy potem.
W rodzinie państwa Doroty pięcioro dzieci. To są dzieci z tej samej też rodziny, czy to są dzieci z różnych rodzin?
Nie, to są dzieci z różnych rodzin, każde przychodziło w innym czasie, w odpowiednim dla niego i dla nas.
Mhm. W sytuacji pani Eweliny.
U nas to jest piątka, tak.
Mhm. A proszę nam też powiedzieć ten moment spotkania z dziećmi, co czuje serce, szczególnie kobiety. Bo po tym wiemy, pani dyrektor o tym wspominała już, że rodzice generalnie nie widzą dzieci, które zostaną przyjęte. I kiedy taka grupka, pięcioro dzieci pojawia się w domu, to jak się też czujecie wy?
Znaczy, u nas było tak, że każde z dzieci przychodziło w inny sposób i jest inną historią, ale ten pierwszy raz, kiedy jechaliśmy spotkać dziecko, no to byliśmy przerażeni, zaskoczeni. No, wszystkie emocje w nas grały, to była cała paleta. Baliśmy się, że dziecko będzie do nas źle nastawione, że może jakoś no, nie będzie chciało z nami nawiązać relacji. Baliśmy się swoich reakcji, a tak naprawdę nie lęk był drogą, a otwartość. I ta otwartość nam pomogła nawiązać piękną relację.
My mieliśmy ułatwioną sytuację, bo jakby znaliśmy te dzieci, tą piątkę, ale potem też dołączył do nas chłopczyk, którego nie znaliśmy i też, tak jak w przypadku Doroty, i obawa, i lęk, ale tak naprawdę taka otwartość serca, tak, i jest takim.
Czy dzieci przyjęte w waszych domach mówią do was mamo?
Czworo tak, jedno mówi ciociu i wujku.
U nas jest podobnie. Część mówi mamo, część mówi ciociu, tata, wujek.
Mhm. Pań najbardziej takie radosne chwile, które już z tego czasu wspólnego życia pamiętacie?
No, mnie zawsze wzrusza ten moment przejścia od pan, pani, ciociu, wujku do mamo i tato. Są to takie chwile z każdym dzieckiem no, bardzo mocno zapadające w pamięć. No, po prostu pewnego dnia budzi się i mówi cześć mamo, cześć tato i zaczyna się inna historia.
A my staramy się tak naprawdę czerpać radość z każdego momentu i z każdej chwili z dziećmi, więc naprawdę tak wydaje mi się, że wszystko jest taką radością.
Nie ma z nami waszych mężów, bo myślę, że serce mamy, kobiety, jest takie bardziej otwarte, a serce i ta dusza mężczyzn jak przyjęła dar nowego życia?
Powiem, że mój mąż, żałuję, że teraz go nie ma ze mną, bo on pięknie opowiadał właśnie całą swoją drogę, kiedy poczuł się tak naprawdę tatą, w pełnym słowa wymiarze tatą za dziecko przyjęte. I dla niego to też był taki proces, bo to tak jak rodzicem staje się biologicznym przez 9 miesięcy, taki ten czas stania się rodzicem zastępczym, tej drogi nawiązywania relacji, budowania więzi też jest procesem i trzeba w tym procesie, tak myślę, że po męsku, <laughs> wziąć odpowiedzialność za decyzję.
A pięcioro nie jest łatwo wychowywać. Mhm.
No tak, pięcioro nie jest łatwo, tym bardziej, że jeszcze trudniej.
A sześcioro?
<laughs> Nawet 7 i 8 mieliśmy w pewnym momencie. No tak, w naszym przypadku właśnie, gdzie byliśmy 2 lata po ślubie i ta roczna córeczka i za chwilę piątka, gdzie mój mąż jest jedynakiem i stał się za chwilę tatą 6 dzieci, ale wziął to po męsku na klatę i myślę, że nigdy nie żałował tej decyzji.
Tą drogą bardzo dziękujemy wam, panowie, bo to rzeczywiście Mistrzostwo Świata. Powiedzieliśmy o tych radościach, a z czym może jest najtrudniej w tym ogarnięciu takiej grupy osób?
W ogarnięciu, czyli codzienna logistyka bym nazwała. <laughs> Zawieźć, przywieźć, odwieźć, zdążyć na wizytę lekarską. Taka codzienna proza to jest logistyka przy piątce dzieci, tym bardziej, że oboje z mężem pracujemy. I to jest wyczyn dla nas. Natomiast no nie wiem, z takich wyzwań to jeżeli chodzi o rodzicielstwo zastępcze, to wyzwaniem jest spotkać się i utulić historię, którą przeżyły nasze dzieci. Trudną historię.
Mhm.
A czy Państwo, Panie mają kontakt z rodzicami biologicznymi?
Tak, w naszym przypadku dzieci mają kontakt z rodzicami. Znaczy z tej naszej piątki część ma kontakt, a część nie utrzymuje.
My mamy dwa rodzeństwa, to część nie ma kontaktu, a część ma taki, bym powiedziała, połowiczny i bardzo rzadki.
A Pani jako mamy w tych rodzinach zastępczych macie kontakt z rodzicami biologicznymi?
Tak.
Mhm.
Znamy się.
Mhm. Pewnie nas słuchają i oglądają różni małżonkowie i ci, którzy mają dzieci, i ci, którzy może nie mają dzieci. I po tym programie, jeśli gdzieś tam Pan Bóg porusza ich serce, by może też włączyć się w dzieło rodziny zastępczych, to co byście powiedziały tym osobom, które nas teraz właśnie oglądają i słuchają?
No, żeby otworzyły swoje domy i swoje serca dla tych dzieci. I jak ktoś pięknie powiedział, że nie możemy zbawić całego świata i naprawić, ale możemy naprawić świat dla takiego jednego dziecka.
Mi się wydaje, żeby się nie bali. Tylko zaczęli pytać i szukać odpowiedzi i nie szli za lękiem, a za pragnieniem.
Mhm. A wszelkie zapytania prosimy, kierujcie Państwo do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Białej Podlaskiej lub też do rejonów, w których mieszkacie. Myślę, że to jest piękna puenta naszego spotkania, o czym tutaj było wspomniane, że ocalić jedno życie to jakby zbawić świat, albo zbawić świat potrzeba przez ocalenie jednego życia i pozwolić, żeby to jedno niewinne dziecię uśmiechnęło się. To jest, myślę, że piękna misja każdego człowieka, nie tylko wierzącego, ale również i człowieka, który może ma swoją drogę do Pana Boga. Bardzo dziękuję Paniom za te piękne, naprawdę wzruszające świadectwa, za Waszą niesamowitą otwartość serca. Pewnie wykorzystamy moment, że jesteśmy tutaj w telewizji i może jakieś pozdrowionka skierujemy do naszych bliskich.
<laughs> Myślę, że najlepiej dla tych, którzy się zastanawiają nad rodzicielstwem zastępczym, żebyście się nie bali.
Tak.
<laughs> A wtedy będziecie bliższą nam rodziną, bo jednak rodziny zastępcze
Tak, tą drogą.
Są ze sobą.
są ze sobą blisko, trzymają się, także zapraszamy.
<laughs>
<laughs>
Bardzo dziękujemy. My pozdrawiamy wasze rodziny, wasze dzieci i życzymy, żeby te rodziny rzeczywiście dawały wam radość, bezpieczeństwo, miłość. A naszymi gośćmi były dzisiaj mamy zastępcze, pani Dorota Zając z Białej Podlaskiej i pani Ewelina Hryniewska z Witoroża. Bóg zapłać i życzę wielkiej otwartości serca, żeby wasze matczyne serca jeszcze były szersze.
Szczęść Boże i Bóg zapłać.
Szczęść Boże. Dziękujemy.